Wyspa T V i rozmowa z ekspertem. Zostańcie z nami.
Maria Anna Furman, witam Państwa w naszym programie Rozmowa z ekspertem Wyspa T V dla Polonico T V. Moim i Państwa gościem w temacie świadczenia socjalne jest pani Justyna McMahon, prowadząca Biuro Pomocy Polakom na terenie Wielkiej Brytanii od dwa tysiące dwunastego roku. Justyno, w związku z tym, że nieubłaganie zbliża się termin, który upływa z dniem trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do składania wniosków o tak zwany status osoby osiedlonej i wstępnie osiedlonej, w zależności od kwalifikacji, to co należy zrobić, aby nie przegapić tego ważnego momentu?
To jest niesamowicie ważny temat i większość z nas oczywiście już o tym wie, jednak nadal niestety są ludzie, którzy nie zaczęli nawet procesu aplikacji.
Brexit stał się faktem.
Obywatel bez statusu będzie traktowany w U K tak, jak do tej pory był traktowany obywatel spoza Unii Europejskiej, na przykład z Afryki czy Azji.
Co oznacza zastąpić? Czy to dzieje się automatycznie, czy bezwzględnie wszyscy muszą przystąpić do wypełniania aplikacji?
E, Przytoczyłaś tutaj, Mario, bardzo ważną rzecz.
Czy dzieci automatycznie mają przyznany status w momencie, kiedy jedno z rodziców tego nie posiada?
Następne bardzo istotne pytanie.
Zatem jakie konsekwencje poniosą te osoby w związku z zaleganiem w bankach zobowiązań?
Niestety dla wielu będzie to zbyt niewiele i uważam, że ludzie będą tracić swoje domy.
Mogą być osadzone na przykład w więzieniu, na przykład za...
Wyrok więzienia to oczywiście ostateczność.
Justyno, czy możesz wyjaśnić naszym widzom, jaki jest próg wieku emerytalnego?
Tu też polecałabym przed podjęciem takiej decyzji najlepiej skontaktować się z doradcą finansowym, ponieważ
A co jeśli ktoś zdecyduje się wrócić do Polski?
dobrze jest utworzyć sobie konto z Urzędem Skarbowym H M R C.
Czy to prawda, że osoba niepełnosprawna może otrzymać od państwa samochód?
Jest przyznany wysoki stopień mobilności,
Porozmawiajmy teraz może o domach socjalnych, po spełnieniu oczywiście warunków, które są kluczowe w tej kwestii. Natomiast moje pytanie dotyczy... Mhm.
ale zanim zdecydujemy się na wykup takiego domu czy mieszkania, warto wziąć pod uwagę fakt,
Przejdę już do ostatniego pytania i prawdopodobnie bardzo ważnego.
jest niestety autentyczna. Jeśli nie wypełnimy formularza online bądź na papierze, zresztą nie widzę powodu, dla którego mielibyśmy nie chcieć.
Bardzo dziękuję za wyczerpujące odpowiedzi, a ja już zapraszam Was na kolejny odcinek Rozmowy z ekspertami. Możecie nas znaleźć na Facebook, jak również na naszej stronie wyspa kropka t v oraz polonico kropka t v. Do usłyszenia Państwu. Dziękuję bardzo.
Wyspa T V, telewizja dla Polonii z Wielkiej Brytanii. Wyspa T V.
To reportaże z wielu regionów.
Debaty z ciekawymi ludźmi
Rozmowy z ekspertami.
i wiele innych programów. Wyspa T V, zapraszamy.
Wyspa T V. Zapraszamy.